Artykuł drugi. Wierzymy. Wiara jest aktem osobowym, wolną odpowiedzią człowieka na inicjatywę Boga, który się objawia. Wiara nie jest jednak aktem wyizolowanym. Nikt nie może wierzyć sam, tak jak nikt nie może żyć sam. Nikt nie daje wiary samemu sobie, tak jak nikt nie daje sam sobie życia. Wierzący otrzymał wiarę od innych i powinien ją przekazywać innym. Nasza miłość do Jezusa i ludzi skłania nas do mówienia innym o naszej wierze. Każdy wierzący jest jakby ogniwem w wielkim łańcuchu wierzących. Nie mogę wierzyć, jeśli nie będzie mnie umacniała wiara innych, a przez moją wiarę przyczyniam się do podtrzymywania wiary innych. Wierzę to wiara Kościoła wyznawana osobiście przez każdego wierzącego, przede wszystkim w chwili chrztu. Wierzymy to wiara Kościoła wyznawana przez biskupów zgromadzonych na soborze lub bardziej ogólnie przez zgromadzenie liturgiczne wierzących. Wierzę mówi także Kościół, nasza matka, który przez swoją wiarę odpowiada Bogu i który uczy nas mówić wierzę, wierzymy. Kościół wierzy jako pierwszy i w ten sposób prowadzi, karmi i podtrzymuje naszą wiarę. Kościół w pierwszym rzędzie wyznaje wszędzie Pana. Ciebie po wszystkiej ziemi wyznaje Kościół Święty, śpiewamy w hymnie Te Deum, a z Nim i w Nim jesteśmy zachęceni i prowadzeni, abyśmy również wyznali wierzę, wierzymy. Od Kościoła przez chrzest otrzymujemy wiarę i nowe życie w Chrystusie. W obrzędzie chrztu dorosłych szafarz chrztu pyta katechumena: o co prosisz Kościół Boży? Odpowiedź: o wiarę. Co ci daje wiara? Życie wieczne. Zbawienie pochodzi od jednego Boga, ponieważ jednak życie wiary otrzymujemy za pośrednictwem Kościoła, On jest naszą matką. Wierzymy w Kościół jako matkę naszych nowych narodzin, a nie w Kościół jako sprawcę naszego zbawienia. Ponieważ Kościół jest naszą matką, jest także nauczycielem naszej wiary.
To jest wielkie wyróżnienie i wielki zaszczyt i wielka łaska. Móc nie tylko indywidualnie powiedzieć wierzę, ale mieć ze sobą, za sobą i przy sobie wspólnotę, która mówi wierzymy. I móc być częścią tej wspólnoty, mówiąc wierzymy. Podczas mszy świętej kapłan w pewnym momencie mówi taką modlitwę: wejrzyj, Panie, na wiarę Twojego Kościoła. Jaka jest wiara tego Kościoła? Jaka jest jakość wiary tego Kościoła, w którym jesteśmy i którym jesteśmy?